No i witam serdecznie. Dzisiaj, tak jak na ostatnim odcinku, uposażyłem się w lepsze mikrofony. Postaram się to robić bardziej profesjonalnie i wydaje mi się, że przez Tascama ten głos jest lepszy. Niestety w obróbce będę musiał podmieniać te dźwięki pod Nikona, ale jakość powinna być lepsza i to się okaże. To tak samo jeśli ktoś się bardziej zna, to proszę mi powiedzieć, co trzeba kupić do aparatu, żeby ten dźwięk był taki lepszy, czystszy, bo ja mam takie drobne szumy. I nawet jak mam mikrofon za 500 zł, są takie szumy. On jest bardziej czulszy, tu mamy mikrofon za 100 coś i zobaczymy, jaka ta jakość będzie, bo przez Tascama mi się wydaje, że ten dźwięk jest lepiej nagrany. No i teraz tak, przechodzimy do meritum, czyli tak, ja ogólnie mam za dużo materiału, już z pasji zrobiło się coś, co daje mi powoli jakieś tam zarobki. No i w przyszłości chcę założyć, no czyli w sumie to już niebawem swoją działalność gospodarczą, bo pozdrawiam jeszcze Oliwkę. Z nią będziemy współpracować jako animatorzy dla przedstawień dla dzieci i nie tylko. Jeszcze mogę kręcić filmy, czy ktoś chce mnie zamówić na wesele, czy na jakąś imprezę, czy na wycieczkę gdzieś jedziecie na wczasy, a chcecie mieć to super udokumentowane, jak najbardziej dajcie znać. No i że mam już tego swoich materiałów, bo na początku to była tylko zabawa i z obróbki, w ogóle ogólnie z malowania, z wysławiania się, z obróbki filmów, z czegokolwiek, jestem zawsze na średnich poziomach. Wszystko mnie interesuje, ale nie jestem dobry. I nadarzyła się osoba pewna, pozdrawiam Pawła Karafioła z mojej wioski, który też się tym interesuje, ma dobry sprzęt prawdopodobnie do grania, coś podobnego do mnie. Ja też kiedyś włożyłem na to dość sporą kasę, bo myślałem, że będę dalej w to inwestował i się rozwijał i się nie pomyliłem. Zresztą Wam pokażę. I kiedyś ja miałem już laptopy, a wcześniej miałem jeszcze stacjonarki, też się tym bawiłem, tylko niekiedy sam coś sobie tam zepsułem poprzez to, że w to grzebałem. I tyle czasu minęło, że ja po prostu odleciałem w tym i już nie jestem tak dobrze w tej tematyce. I on mi mówię, przynieś mi jakiś większy dysk, żeby Paweł coś ci tam nagrać. No i przyniósł mi. Ja mówię, to jest chyba od laptopa, to są już te SSD dyski, bo na przykład, tylko ja mówię, jak teraz mu tam coś wgrać? Zobaczycie, otworzę zaraz tutaj obudowę i zobaczycie, jak u mnie to wyglądało, ale nie mam taśmy, nie chciałem swojej odpinać, żeby mu tu coś nagrywać i wpadłem na pomysł, żeby kupić adapter. No i kupiłem taki adapter z kieszenią, którą mogę właśnie przenosić albo coś w tym stylu robić i zobaczyłem jego dysk z ciekawości, ile kosztuje i to była ogromna cena, to jest 500 giga, tylko że to jest SSD, to są bez tych w środku talerzy. Ja kupiłem tańszy z talerzami już adapter za, zobaczycie cenę, chyba 100 coś złotych, 180 parę, no to i tak nie jest tanio.
I tu mamy właśnie ten adapter z kabelkiem już 3, port USB 3.1 chyba. To są fajne prędkości właśnie, to nam się przyda, bo na przykład jak mam jakieś tam materiały z koncertów czy z jakichś tam nagrań, to one już mają 50 giga albo więcej, bo to jest parę kamerek, a później, uwierzcie mi, to jest mnóstwo zabawy i cierpliwości, trzeba to też kochać. I tu mamy ten dysk talerzowy, on jest gorszy, ale o wiele tańszy. Ale na początek, wiadomo, ja zawsze jestem takim człowiekiem, że nie inwestuję ogromnych pieniędzy, tylko stopniowo idę do przodu. Tak jak ten sprzęt się powoli idzie, bo jakby ktoś tak powiedział, właśnie kiedyś nagram, skąd nazbierałem kapitał, bo <laughs> ciężko pracowałem już w wieku tam 17 czy 16 lat, pierwsze wyjazdy były za granicę, żeby sobie coś przeoszczędzić na rower albo cokolwiek. Czy pamiętam pierwszą lustrzankę, to już chyba z tej, co teraz nagrywam, to jest ten Nikon D3200, to kupiłem w Anglii i to było 8-6 lat temu, już nie pamiętam, trzeba by to zweryfikować. Te dyski są takie same, bo ten mój jest ciężejszy, ale tu jest 1 tera, tylko że właśnie to jest ten HDD, czyli on ma w środku talerze. Jest bardziej podatny może na uszkodzenia, a tu jest od Pawła. No i damy tu, nagramy mu materiał i będzie ekstra. Będzie też chłopak pracował, a widziałem, że ma talent, to sobie przyrobi albo razem będziemy może kiedyś mieli swoją własną działalność. No i to by było na tyle. Zobaczymy, jak ten mikrofon się sprawdził. W międzyczasie Wam tak zmontuję ten materiał, żebyście widzieli, co tam było w środku w tym moim pececie. Kiedyś już, on już ma chyba 3-4 lata, ale naprawdę dałem kiedyś za niego dość sporo. I niestety powiem Wam tak, w Polsce jest ta wada, że jak byłem w Anglii i na przykład zrobiłem komuś coś za darmo, on zawsze mi za to zapłacił albo coś takiego, była ta wdzięczność, tak jak Żydzi. Moim zdaniem Żydzi mieli dobrze, że kochajmy się jak bracia, ale dzielmy się równo, tak? Że robienie komuś coś za darmo to naprawdę psuje i tak samo ja już nieraz zbankrutowałem 2 lata temu, tak samo jak chciałem iść na własną działalność, zbankrutowałem, bo części się psują, coś się zepsuje, albo już nie starczy nam pieniędzy na paliwo, czy na opłaty, czy na wyżywienie, musimy przestać. Teraz w ogóle warunki się też poprawiły, może były cały czas takie same, nie znałem tego prawa, że możemy wytestować swój rynek nie zwalniając się z pracy albo działając na nierejestrowaną firmę, czyli zapisując rachunki tam do 1000 paruset złotych, a później jak widzimy, że to przynosi zyski, możemy się dalej rozwijać, no to zakładamy swoją działalność, tam mamy 300 chyba przez 2 lata złotych tych opłat ZUS-owskich i później rozliczenia jeszcze się, to tak samo, o ja już od paru lat też działam na umowę o dzieło, to tak samo później w PIT-ach to pokazujecie i z tego już od razu rozliczany podatek VAT, czyli też nie musicie mieć działalności gospodarczej. Naprawdę można kombinować. No niestety w Polsce tak zawsze było, jak byliście w szkole, był natłok wiedzy, musieliście kombinować, żeby przeżyć i przejść do następnej klasy, czy mieć tam jakąś średnią, żeby mama wam nie wlała.
No i tak jak Madafaka mi wspominał, dlaczego nie obrabiam filmów 4K. No powiem wam, że ten sprzęt mnie kiedyś dużo kosztował. Jeszcze jest w cenie, bo przez koparki kryptowalut, które też cenię. Dalej ten sprzęt dalej się utrzymuje w jakichś tam normach finansowych, ale niestety on mi nie wyrabia, że tak powiem, 4K w dużej rozdzielczości, z dużym materiałem filmowym. Tak się to wszystko tnie. Nie wiem, za ile by trzeba kupić sprzętu, żeby to wszystko płynnie chodziło w 4K. Ale powiem też inaczej, jakbym miał dobre zlecenie, że ktoś chciałby film nagrany w 4K, to bym się męczył, jak za dobre pieniądze. Bo wiadomo, musi być motywacja w sporcie, w rywalizacji. Bez tego no nie da rady. A później zarobione pieniądze możecie dalej inwestować w swoje marzenia, czy w swój biznes i sprzęt. No, to tyle. To serwus, trzymajcie się i do usłyszenia.
Strike, scream, and run. All right, let's try it.